Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Mamy koniec roku, zatem warto zrobić małe podsumowanie. Przedstawiam dzisiaj listę moich 5 ulubionych gier 2024 roku oraz bonusowy tytuł, o którym wspomnę na samym końcu. Jeśli materiał przypadnie Wam do gustu, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz umieszczanie Waszych list z ulubionymi tytułami w sekcji komentarzy. Zacznę od tego, że jest to lista subiektywna i powstała na bazie gier, w które grałem. Zatem jeśli po drodze ukazał się jakiś tytuł powszechnie uznany za arcydzieło i nie ma go na mojej liście, nie jest to oznaką mojej niechęci. Istnieje bowiem duże prawdopodobieństwo, że po prostu w niego nie grałem. Nie sugerujcie się też do końca kolejnością omawianych gier. Wszystkie bowiem, w mojej opinii, są godne uwagi. Nie będę tutaj przydzielał tytułu gry roku. Przejdźmy do rzeczy. RobocOp Rogue City. Grywalna interpretacja przygód robotycznego policjanta od polskiego studia Teyon. Za grą nie stał wielki budżet, w niektórych miejscach twórcy gry szli na kompromisy, choćby powielając do bólu przeciwników lub oszczędnie wyrażając emocje na twarzach postaci, z którymi ucinamy sobie pogawędki. Klimat oryginalnych filmów wylewa się tu jednak z ekranu. Przed premierą gry wiele osób martwiło się o to, jak ociężale poruszający się Robocop sprawdzi się w klasycznej strzelance z perspektywy pierwszej osoby. Co ciekawe, nikt też nie wróżył grze wielkiego sukcesu, ale finalnie okazało się, że gra nie rozczarowuje i oferuje więcej dobrej zabawy niż niejedna wielkobudżetowa wydmuszka. Generalnie wydawca gry nie mógł narzekać na sprzedaż. Nawet jeśli ktoś nie jest fanem Robocopa, odnajdzie się w tej stylistyce i historii bez najmniejszych problemów. Wielbicielem filmów może nie jestem, ale gra przypadła mi do gustu. Głównym jej atutem jest satysfakcjonujące rozmazywanie bronią palną przeciwników po ścianach. Tales of Kenzera: ZAU. Jest to debiut Surgeon Studios zespołu założonego przez Abubakara Salima, czyli aktora, który wcielił się w postać Bayeka Siwy w Assassin's Creed Origins. Była to dla mnie pierwsza w całości ukończona Metroidvania, która na dodatek wzbudziła apetyt na więcej tego typu gier. Wyróżnikiem ZAU jest zdecydowanie sposób opowiadania historii, która nadaje sens naszemu przemieszczaniu się po zawiłych korytarzach zróżnicowanych stylistycznie regionów mapy. Motywem przewodnim jest radzenie sobie ze stratą i proces przechodzenia żałoby po utracie bliskiej osoby. Brzmi dość ponuro, ale sceneria, w której się poruszamy, jest nad wyraz barwna i atrakcyjna dla oka. Najbardziej w grze spodobał mi się sposób, w jaki jesteśmy zmuszani do wykorzystywania wszystkich nabytych po drodze umiejętności. Tytuł często jest porównywalny do najnowszej odsłony Prince of Persia, ale za grami stoją oczywiście dwa różne budżety.
Od dawna podobna zręcznościówka nie przykleiła mnie tak skutecznie do ekranu, stąd też obecność ZAU na mojej liście. Warto też mieć na uwadze, że Abu Bakar zapowiedział już pracę nad kolejną odsłoną Tales of Kenzera pod roboczą nazwą Project USO. Senua's Saga Hellblade 2. Jest to tytuł budzący mieszane uczucia wśród wielu graczy. Było to długo wyczekiwane podejście Xboxa jako wydawcy do implementacji filmowego opowiadania historii w stylu znanym z produkcji Sony. Zespół Ninja Theory odpowiedzialny za grę zapomniał chyba po drodze, że robi grę i bardziej skupił się na wizualnym przedstawianiu historii. Ucierpiał na tym w dużej mierze system walki ograniczony do wciskania guzików odpowiedzialnych za unik, atak i, jak to określam, super atak po naładowaniu paska postępu widniejącego na lusterku Senuły. Poza tymi wyraźnymi minusami gra audiowizualnie wbiła mnie w fotel i innym tytułom trudno będzie równać się z zaprezentowanym tutaj poziomem. Jest to przede wszystkim pokaz możliwości konsol obecnej generacji, które nie zawsze radzą sobie najlepiej z najnowszymi tytułami, tak dobrze jak średniej klasy PC. Ninja Theory pokazało jednak, że to, jak gra ostatecznie wygląda i działa, zależy w dużej mierze od kreatywności twórców. Ograniczając grę do poziomu 30 klatek na sekundę w przypadku konsol, wciąż byli w stanie zaprezentować ją w taki sposób, że nie było to uciążliwe dla gracza. No, przynajmniej dla mnie. Zatem nawet jeśli nie lubicie symulatorów chodzenia, to warto sięgnąć po ten tytuł dla samej oprawy graficznej i kawałka w miarę interesującej historii. S.T.A.L.K.E.R. 2. Jeśli miałbym wskazać na tytuł, który osobiście wywołał u mnie falę hype'u, to zdecydowanie byłby to S.T.A.L.K.E.R. 2. Do wejścia w serce nowej odsłony Zony przygotowywało się wielu fanów oryginalnej serii oraz nowy narybek, w tym ja, który posmakował klimatu Stalkera dopiero na kilka miesięcy przed premierą dwójki. Gra wielokrotnie przekładana z przyczyn wszystkim znanych, wreszcie doczekała się wydania. Zaopatrzyłem się przy tej okazji w fizyczną edycję limitowaną i wsiąknąłem na dobre. Sposobów na podejście do realizacji wyznaczonych nam celów jest wiele, nikt nie każe nam ubijać wszystkich i wszystkiego. Jeśli wykażemy się sprytem i ominiemy naprzykrzających się wrogów, nic nie stracimy. Jeśli ubijemy wszystkich po drodze, nic nie zyskamy, jedynie stracimy kupę amunicji. To mi się właśnie podoba. W znacznej mierze wędrujemy przez zonę na własnych zasadach i odkrywamy jej uroki po swojemu, przy okazji poznając stojącą za wszystkim historię. Gra jest wciąż łatana i na chwilę obecną w dużo lepszym stanie niż w dniu premiery, choć przyznam, że nie mogłem się do wielu rzeczy wtedy przyczepić. Może miałem szczęście. Tak czy siak GSC Game World zafundował nam kawał dobrego gameplayu do zaliczenia.
Indiana Jones i Wielki Krąg. Zacząłem moje zestawienie od przekładu filmu na język gier, z czym mieliśmy do czynienia w Robocopie, to i na tytule opartym o podobny scenariusz zakończę. Dochodzą mnie słuchy, że Indiana Jones jest takim sobie średniakiem, a fala hype'u wokół gry wcale nie pomaga. Możliwe. Mnie ten hype na szczęście ominął i co ciekawe, nie miałem żadnych oczekiwań wobec tego tytułu. Szczerze, była to dla mnie gra zupełnie obojętna, ale wiedziałem, że i tak dam jej szansę i nie żałuję. Wydaje mi się, że jest to tytuł, który w tym roku dał mi najwięcej frajdy. Wyszło przy tym, że za młodu, pacholęciem będąc, najwyraźniej bardziej inspirowały mnie filmy z Indianą niż z Robocopem. Jeśli popatrzymy na dzieło Machine Games jako grywalną interpretację filmowych historii, to jest to zdecydowanie czołówka tego gatunku. Nie biegamy jak kura bez głowy, strzelając do wszystkiego, co się rusza, ale odwalamy pracę archeologa. Rozwiązujemy łamigłówki, poznajemy historię i poszukujemy zaginionych artefaktów. To są główne elementy gry i wszystkie opcje w niej dostępne mają nam ułatwić to zadanie. Niemniej żądni przygód i wyzwań mogą częściej sięgać po broń palną, ja praktycznie tego nie robię, mogą też w większości przypadków zrezygnować z noszenia przebrań ułatwiających poruszanie się po niektórych lokacjach. Tym samym skradanie się, które nie jest tutaj aż tak trudnym zadaniem, będzie nieco bardziej wymagające. Reasumując, jest to mimo wszystko filmowa opowieść o przygodach archeologa i jako taka jest moim zdaniem produkcją na wysokim poziomie, zarówno fabularnym, jak i wizualnym. Gra na konsoli prezentuje się bardzo dobrze, choć ma narzuconą określoną, nie do końca fotorealistyczną stylistykę. Klimat produkcji jest jednak dla mnie zawsze najważniejszy i w przypadku Wielkiego Kręgu atmosfera filmów została utrzymana na wzorowym poziomie. Teraz przejdźmy do bonusowego tytułu, o którym mówiłem na początku filmu, a będzie to Dreadborne Dungeon. Jest to gra tworzona przez NC Games. Za tą marką stoi pojedynczy deweloper Paweł Kwiatek, lubujący się w grach, które szarpią nerwy graczy i zmuszają ich do powstawania z kolan po każdym kolejnym zgonie wywołanym przez starcie z napotykanymi po drodze przeciwnikami. Gra ma charakterystyczną pikselową oprawę graficzną. Na pierwszy rzut oka prezentuje się skromnie, ale wciąga jak diabli. Tytuł podsunęła mi żona, która pracowała swego czasu z Pawłem i przebąkiwała po drodze, że w zaciszu domowym pracuje on nad własną grą. Demo uruchomiłem z ciekawości, nie wiedząc zupełnie czego oczekiwać, ale kiedy już załapałem, że jest to swoiste skrzyżowanie boomer shooterów z grami Soulso podobnymi, nie mogłem się oderwać, dopóki nie przebrnąłem przez całość. Oprócz wrogich pikseli znajdujemy tu też garść różnego rodzaju łamigłówek i fragmentów, gdzie będzie trzeba wykazać się zręcznością w pokonywaniu przeszkód.
Mówię o tym wszystkim w zestawieniu gier 2024 roku, ale Dreadborne Dungeon w pełni ukaże się w przyszłym roku. Jest to jednak tytuł, który na tyle zawładnął moją wyobraźnią, że grzechem byłoby go pominąć. Za grą nie stoi żaden budżet, nie wliczając w to kieszonkowego Pawła, ale wciąż otrzymujemy to, co w graniu najważniejsze, czyli kupę frajdy. Demo gry dostępne jest na platformie Steam, link znajdziecie w opisie filmu. Dodatkowo miałem możliwość zagrać w nieco obszerniejszy fragment w wersji beta i gra z każdym kolejnym poziomem nabiera rumieńców. Nie jest łatwa, będziecie sfrustrowani, będziecie ginąć wielokrotnie, ale satysfakcja z ubijania kolejnych wrogów jest gwarantowana. To tyle w kwestii mojego zestawienia najciekawszych gier, w które zagrałem w 2024 roku. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze typy. Będę również wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.